Przyjrzyjcie się, są to panowie, których rano będziecie odwozić do domu.
To się wszystko już jest dokumentowane.
Już. Będzie pamiątka, nie? Dzięki wam.
Jak nie skasują.
Szykujemy się, cholera, trochę.
Mam taśmę, dawaj nożyczki.
Karol,
Taką chciałam. Tego sobie wymarzyłam po prostu.
Chcemy w tej Eucharystii celebrować to, co jest główną siłą w życiu każdego człowieka. Dziś w wydaniu małżeńskim chcemy celebrować miłość Martyny i Pawła.
Zaręczyny były niespodziewane się tak naprawdę. Cieszysz się, że to już dziś?
I w tym wyjątkowym dniu, oprócz naszej obecności, pięknych, płynących z serca serdecznych życzeń, najważniejsze, co chcemy zrobić, to w czasie tej mszy świętej, w tej nowej wspólnej drodze, którą rozpoczynają, towarzyszyć im chcemy naszą modlitwą.
Ja, Paweł, biorę Ciebie, Martyna, za żonę.
I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Got it like that.